Witajcie kanonierzy, ja nazywam się Szymon Cieplik i zapraszam Was na analizę pomeczową. No więc dobrze, zaczniemy sobie od początku. Wygraliśmy 2-1 z drużyną Leeds United. Skoro chodzi o skład, pomyliłem się tylko w dwóch aspektach. Wyszedł Cedric zamiast Tavaresa, a także jednak wyszedł Martinelli, a nie Emil Smith-Rowe, który wszedł z ławki rezerwowej. Warto zaznaczyć, że to była dobra decyzja, bardzo dobra decyzja Artety, ponieważ Martinelli zagrał świetne zawody. No i sobie do tego przejdziemy. Najpierw omówimy sobie to, co się działo od początku. Pierwsza bramka Edward Nketiah po fatalnym błędzie bramkarza Leeds, nie ma co ukrywać, niepewnie wszedł w to spotkanie, dziś to było widać po jego twarzy. Nketiah niczym rasowy lis pola karnego wykorzystał sytuację, nieuwagę bramkarza i po prostu wpakował piłkę do siatki. Co do drugiej bramki, padła ona 5 minut później. Świetnie Gabriel Martinelli zabrał się na skrzydle, zgubił dwóch obrońców, podał do środka pola i Edward Nketiah wykończył plasowanym strzałem po długim słupku lewą nogą i mamy wynik 2-0. No i zapowiadało wszystko się na to, że Arsenal poczuje krew i pójdzie za ciosem. Dominowaliśmy przez całe spotkanie. Cała pierwsza połowa totalna dominacja Arsenalu. W ogóle Leeds nawet nie podeszło pod naszą bramkę. Miało tam kilka sytuacji, ale Ramsdale kompletnie bezrobotny. Do czego sobie jeszcze chcę dojść? Gabriel złapał głupią trochę żółtą kartkę w środku pola. Później mieliśmy czerwoną kartkę dla zawodnika Leeds po bardzo brutalnym wejściu w nogi Gabriela Martinellego. Ayling zdobył czerwoną kartkę, kapitan Leeds United. Bardzo głupie wejście Sanki obydwiema wyprostowanymi nogami przy linii bocznej. Naprawdę głupia czerwona kartka i to jeszcze tak doświadczony zawodnik, więc widać, w jakim położeniu jest w tym momencie Leeds. Bo właśnie chcę też do tego dojść, w jakim jest położeniu Leeds, że Arsenal, uwaga, statystyki końca meczu, 64% posiadania piłki Arsenalu, 19-3 sytuacji bramkowe, strzały na bramkę 9-2. I co mogę powiedzieć? Na pewno powinniśmy ten mecz zamknąć już w pierwszej połowie. Powinniśmy mieć spokojnie 4 bramki i drugą połowę po prostu zagrać tak jak w sumie zagraliśmy, ale no zabrakło gdzieś tej bramek, no, zabrakło też szczęścia. Martinelli miał kilka dobrych sytuacji i tu naprawdę zabrakło szczęścia.
Leeds wykorzystało sytuację i straciliśmy pierwszą bramkę w sezonie po rzucie rożnym. I co? No oczywiście napięcie wzrosło, <laughs> wiedziałem, że tak będzie, powiedziałem to w analizie wcześniej, że jeden strzał potrafi odmienić losy meczu. Nawet nie musi być celny, ale ten akurat niestety był celny. I była nerwówka pod sam koniec. Udało się wywieźć 3 punkty, zostawić ze sobą 3 punkty, bo graliśmy na Emirates. Mówię, ten mecz powinien być zamknięty wcześniej, ale też podejrzewam, że taka była taktyka, by oszczędzać siły przed derbami północnego Londynu, który w najbliższy czwartek o godzinie bodajże 19:45, o 20:45, godzina mi się pomyliła. I co? Co mogę więcej powiedzieć o meczu? Piknik. Mecz to był totalny piknik, całkowita dominacja Arsenalu. Przewidywałem, że tak będzie, no spokojny mecz, tak, też myślałem, że to będzie spokojny mecz. Wynik 2-1. Szkoda tej straconej bramki, szkoda, że nie ma tego czystego konta. Ale mimo to, jak Leeds strzeliło bramkę, parę razy próbowało, ale nie było u nich aż tego zaangażowania. Grali w 10, próbowali, ale brakło, brakło, więc gdzieś tam ta kontrola ciągle była do końca meczu. Choć nie ukrywam, dla mnie odczucia po meczu to są takie, jakbyśmy zremisowali albo nawet przegrali, ponieważ jest totalnie dosyt. Tu powinno paść kilka bramek, z dobre 5 na naszą korzyść, no nie udało się. Jednak gdzieś tam brakuje ciągle tej skuteczności, aczkolwiek trzeba pochwalić Edwarda Nketiaha za to, że wywiązuje się niesamowicie ze swojej roli napastnika. Świetnie wszedł do składu, strzela bramki, jest naprawdę ważną postacią. Aż sprawdzę sobie, ile strzelił bramek dokładnie. 4 na pewno. Tak, Edward Nketiah strzelił 4 bramki, zanotował jedną asystę. Więc świetnie wszedł do zespołu. <laughs> Mogło być więcej tych bramek po meczu z United, no ale mówi się trudno. Także Edward ma na pewno pewny skład do końca sezonu, to już było bardziej niż pewne. I liczę tutaj, że pokuszą się o przedłużenie umowy z nim, ponieważ jeśli Edward nadal będzie w takiej formie, to drugi napastnik będzie nam niepotrzebny do kupienia. Wystarczy kupić tylko jednego. Oczywiście są z tym mieszane zdanie, jedni chcą dwóch i wydelegować Edwarda, ale jednak dla mnie, skoro Nketiah pokazuje, że stać go na to, by godnie zastępować miejsce Lacazette Aubameyanga, choć Lacazette no, to nie jest to, co byśmy oczekiwali, a Aubameyang no No cóż, no myśleliśmy, że inaczej będzie ta jego kariera w Arsenalu wyglądać. Skończyło się jak skończyło. Także jestem niesamowicie zadowolony z postawy Nketiaha. I co? Oceny pomeczowe sobie polecimy. Od 0 do 10. Wyjściowa ocena 6. I taką też ma Aaron Ramsdale, 6. No, przy bramce no, praktycznie nic nie ma do powiedzenia. No, niekryty. Sytuacja taka, no to naprawdę. Ale w końcu muszę przyznać, że nie straciliśmy bramki, że tak przysłowiowego tyłka z 4 liter. W końcu <laughs> po jakiejś normalnej akcji padła bramka przeciwko nam. Niestety. Więc no szóstka, no nie miał kompletnie roboty. Cedric Soares na prawej obronie. Tragedia. Kurde, Cedric to jest tragedia, naprawdę. Miał kilka dobrych spotkań i na tym się to skończyło. Cedric, myślałem, że będzie ważniejszą postacią, a to jednak całkowita lipa, skoro o niego chodzi. Podpala się naprawdę jak junior, <laughs> jak Nuno Tavares. Wiele głupich strat, strzałów. Te stałe fragmenty gry to nie były takie dobre piłki. To były po prostu mocne wrzutki w pole karne na niczyją głowę. I do Cedrica leci ocena 4. Bardzo słaby występ Portugalczyka. Rob Holding, no podobnie jak Ramsey, no nie miał za dużo pracy. Gdzieś tam jakaś tam się jedna strata, ale tak, solidny występ i też gdzieś tam leci ta ocena, powiedzmy 7, nie, szóstka, ocena wyjściowa, nie zawyżajmy, bo naprawdę nie był to jakiś wow występ. Po prostu to był występ pod kontrolą. Ta sama ocena leci do Gabriela. Co prawda więcej się pokazywał z przodu, gdzieś tą piłkę rozgrywał, ale ta żółta kartka, no to było naprawdę głupie z jego strony, więc też zostaniemy z tą szóstką. Oceny wyjściowe, mówię, bezbarwny taki trening, to był po prostu trening, mecz trening. Tomiyasu, tutaj dam siódemkę, bo świetnie się spisał na tej lewej obronie. Widać, że jest bardzo mobilnym graczem, może grać na prawej, na lewej, na środku, także Tomiyasu to jest świetny transfer i naprawdę niech go kontuzje omijają, bo możemy mieć z niego naprawdę sporo pożytku. Świetnie podłączył się pod grę skrzydłami, wchodził też do środka, jest obunożny, także nie miał problemu z rozgrywaniem piłki, czy na skrzydło, czy do środka. Naprawdę świetny, dobry występ Japończyka. Środek pola Granit Xhaka. Granit solidne zawody, bardzo solidny mecz. Nie dostał żółtej kartki, choć były takie momenty elektryczne, w sensie w starciach z innymi zawodnikami.
Dla Granita leci ocena numer 7, siódemka. Solidny występ, rozgrywał, pokazywał się z przodu, nawet powiedzmy, że 7,5, ponieważ siódemka leci do Mohameda Elneniego, który też solidnie z tyłu gdzieś zabezpieczał te tyły. Leeds w ogóle nie atakowało, także nie było to tego jak oceniać. Bardzo nudny mecz dla oka. Wielki dziadek. Na prawym skrzydle Bukayo Saka, ocena numer 6. Był, coś tam pograł, dotknął. Mało widoczny występ Anglika, więc dlatego leci ocena numer 6. No tyle, bez szału występ. Martinelli. Dziewiątka. Do Gabrysia leci ode mnie dziewiątka, jeden z moich ulubionych zawodników Arsenalu. Bardzo dobry występ, bardzo szybki, wraca, widać Gabryś do formy i pokazuje naprawdę, że chyba sobie zaklepuje miejsce w przyszłym sezonie w pierwszym składzie i może też jakiś lepszy numer na koszulce. Bardzo świetnie po prostu, że mamy tego zawodnika, świetnie, w ogóle jest szybki, mobilny, świetnie wyprzedza rywali, schodzi do środka, znakomita kontrola nad piłką i znakomite utrzymywanie się na nogach. Jeśli go będą kontuzje omijać, to naprawdę będzie to zawodnik klasy światowej. Martin Odegaard, który jest moim zdaniem już u progu tej klasy światowej, może nie klasy światowej, ale naprawdę bardzo dobrego piłkarza, ponieważ jest to dyrygent, którego nam było potrzeba. Mieliśmy Dawida, mieliśmy Bergkampa, mieliśmy Ozila jako takich tych dyrygentów w zespole i wydawało się, że po Mesucie Özilu nie będzie już takiego zawodnika, ale jednak zjawia się on, Martin Odegaard, <laughs> również z Realu Madryt, który świetnie i również lewonożny, jeszcze zaznaczę, który świetnie operuje piłką, widzi bardzo dużo i przede wszystkim ma opaskę kapitana, ponieważ ma super mental przywódcy i może stać się ogromną legendą Arsenalu i miejmy nadzieję, że tak to będzie i że kiedyś pod Emirates stanie również jego pomnik. No i w ataku Edward Nketiah. A właśnie, jeszcze wracając do Odegaarda, bo zapomniałem dać oceny. Ocena 8,5. Tak jak mówię, świetny mecz, świetnie dyrygował, wracał do obrony, był wszędzie w tym meczu, gdzie tylko miał być. Edward Nketiah. Dziewiątka. Wspólnie z Martinellim mają po dziewiątce ode mnie.
Wykorzystał to, co miał wykorzystać. Świetnie gra tyłem do bramki. Potrafi rozegrać piłkę, przedrzeć się, nie boi się wejść w pole karne przede wszystkim. Także jest to profil napastnika, którego tak naprawdę nam było potrzeba, takiego, który nie boi się wejść pomiędzy dwóch obrońców albo większą grupę zawodników, który uderza, nie boi się strzału, jest pewny siebie i brakuje jeszcze tego wykończenia. Także Nketiah i Martinelli dla mnie obydwoje man of the match tego spotkania. Choć myślę, ale trzeba wybrać jednego, także Martinelli, to do niego leci statuetka. Rezerwowi Emil Smith-Rowe wszedł, coś tam pobiegał. Ocena 3 na 5, bo jedziemy od 0 do 5. Kto tam jeszcze wszedł? Zapomniałem naprawdę, mecz mi całkowicie wyleciał z głowy. Przepraszam Was za to, ale muszę sobie zobaczyć. No tak, no Lacazette'a nie będziemy oceniać, bo grał całkowicie za krótko. I Nicolas Pepe, bo wszedł jeszcze przed Emilem Smithem Rowe'em. Oby latem odszedł do innego zespołu. Całkowity brak zaangażowania, jakiegokolwiek pomysłu, od niechcenia naprawdę zagrał, gdzie dostał dosyć sporo czasu, wszedł w 68 minucie meczu i mógł się wykazać przeciwko Leeds, bo mówię, mieliśmy mecz pod kontrolą. Nie pokazał się z całkowicie żadnej, jakiejkolwiek strony. Dla mnie to jest 1 na 5, całkowicie słaby występ i jeśli on ma tak grać, to lepiej niech w ogóle nie gra. I nie dziwię się w tym momencie, że przesiaduje cały czas na ławce rezerwowych, ponieważ no, z takiego piłkarza pożytku mieć nie będziemy. Zobaczymy sobie jeszcze sytuację w tabeli. Tracimy jeden punkt do Chelsea i mamy 4 punkty przewagi nad Tottenhamem. Wszyscy mamy po tyle samo meczy, także z walki o czwarte miejsce jeszcze zrodziła nam się walka o trzecie miejsce. Też sobie tutaj zobaczymy, co ma Chelsea za terminarz, a także co za terminarz ma zespół Spurs. Żeby to dokładnie określić, żebym się nie pomylił. Zaczniemy sobie najpierw od Chelsea. Chelsea ma do rozegrania jeszcze mecze z Leeds, właśnie z Leeds United, a także później z Leicester i Watfordem. W tych trzech spotkaniach jedyną drużyną, która może urwać punkty Chelsea, jest Leicester. Grają wtedy na Stamford Bridge.
I może być o to bardzo ciężko. No, z Leeds grałem na wyjeździe 11 maja, ale no, widząc po tym, co gra Leeds, no nie wiem, może wtedy mi się coś bardziej załączy ta walka o to utrzymanie, ponieważ są na chwilę obecną w strefie spadkowej po zwycięstwie Evertonu, także ciężko będzie, żeby Chelsea straciła punkty, ale miejmy nadzieję, że tak się stanie. Bo walczymy teraz jeszcze o trzecie miejsce. No, jak już brać pełną, jak już mieć ten awans do Ligi Mistrzów, to z mocnym no. Nieważne. No, skoro chodzi o Tottenham, mecz z nami 12 maja. U siebie grają, my gramy na wyjeździe, na nie White Hart Lane, na Tottenham Stadium. Później z Burnley i z Norwich. Derby północnego Londynu ważne. Najważniejszy mecz w tym sezonie dla obydwu drużyn, zarówno dla nas, jak i dla Spurs. Mecz, jeśli wygramy to spotkanie, to moim zdaniem mamy zapewnienie, moim zdaniem, bo mamy na pewno zapewniony, wtedy mamy, jeśli wygramy ze Spurs, mamy zapewniony awans do Ligi Mistrzów, ponieważ mamy w tym momencie 4 punkty przewagi. Jeśli wygramy derbowe spotkanie, będziemy mieli tych punktów przewagi 7 i zostaną 2 do rozegrania, czyli maksymalna możliwa zdobycz punktowa wtedy będzie wynosiła 6. Także nawet jakbyśmy przegrali obydwa mecze, a Spurs wszystko wygrało, to i tak będą tracić do nas 1 punkt. Także fajnie się ta sytuacja w tabeli ułożyła, ale żeby tego dokonać, to jak mówię, musimy pokonać Spurs. A później mamy jeszcze dwa bardzo ciężkie spotkania i nikt by chyba tego nie przypuszczał, bo mamy trzy naprawdę ciężkie spotkania przed nami. Derbowe spotkanie na wyjeździe właśnie ze Spurs. Mecz, w którym no remis też będzie dobry, bardzo dobry. Choć wtedy, mówię, przy dwóch porażkach Arsenalu zrównalibyśmy się punktami z Tottenhamem, jeśli by wszystko wygrali, ale mamy gorszy bilans bramkowy. I wtedy przychodzi mecz po Spurs, przychodzi mecz z Newcastle, które jest w bardzo wysokiej formie. Newcastle aktualnie gra z Tottenham, ze City. I aktualnie przegrywają 2-0, no ale jednak City to jest City, a Newcastle jest naprawdę w wysokiej formie. No i będziemy grać na wyjeździe, także mecz na pewno bardzo ciężki. No i ostatni mecz sezonu 22 maja o godzinie 17 zmierzymy się z Evertonem. Everton walczy o utrzymanie, także naprawdę nie możemy się sugerować tym, że Leeds też walczył o utrzymanie, a zagrało jak zagrało. Leeds jest od dłuższego czasu w takiej formie, a nie innej. Także mamy trzy bardzo ciężkie mecze. I co mogę powiedzieć? Na pewno chcę, by w tych trzech meczach zdobycz punktowa wynosiła plus 9.
Ale gdy na to wszystko patrzę, no to wygrana z Tottenhamem i nic więcej do szczęścia już nie potrzeba. No chyba że będziemy walczyć o to trzecie miejsce. Musimy jednak walczyć do samego końca o jak najwyższy możliwy cel, a nie tylko zadowolić się tym, że już mamy tę Ligę Mistrzów. Musimy walczyć do końca, pokazać pazur, że w przyszłym sezonie nie będziemy byle jakim sobie to rywalem, tylko bardzo ciężkim zespołem do pokonania i że będziemy walczyć o najwyższe ligowe cele. No i w Europie również, bo już rozgrywki Ligi Europy mamy co najmniej zapewnione, no to teraz pora sobie zapewnić tą Ligę Mistrzów. To wszystko ode mnie na dzisiaj, z takiej szybkiej analizy, choć i tak pewnie wyszło od ciula minut. Mogę już w tym momencie zaprosić na live pomeczowy, który odbędzie się w czwartek. Po meczu z Tottenhamem zrobimy sobie szybki live omawiający to spotkanie. Być może zobaczę, jak będzie u mnie z czasem, uda się zrobić live przedmeczowy, ale o tym będę informował. Na razie to tyle. We wtorek wleci odcineczek z słynnymi zawodnikami, słynnymi kibicami Arsenalu. Zapraszam Was jeszcze na grupę, do której link będzie w opisie, na Instagrama. No i co? I w sumie na fanpage, ale o tym na grupie będę pisał, bo jest dopiero w trakcie tworzenia. No to wszystko. Lecimy po Ligę Mistrzów, nie? <laughs> Trzymajcie się. Cześć.